Witam widzowie. Dzisiejszym tematem będzie, czy będzie zakaz pieców gazowych? Zakaz pieców nie tylko węglowych czy olejowych, ale również gazowych ma w planach Unia. Komisja Europejska chce ograniczenia emisji dwutlenku węgla z paliw kopalnych ze źródeł zainstalowanych w budynku, a te wytyczne wskazują na wycofanie także pieców na gaz. Padły też terminy zakazu montażu pieców gazowych dla nowych budynków i tych modernizowanych. To, że Komisja Europejska chce zakazać sprzedaży i użytkowania pieców na paliwa kopalne, czyli węglowych, olejowych, ale także pieców gazowych, wywołało nerwowość zwłaszcza u tych użytkowników, którzy zastąpili węgiel gazem, na przykład w ramach programu Czyste Powietrze. Montaż pieców gazowych ma zostać zakazany od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku w nowych budynkach, a od dwa tysiące trzydziestego także w tych modernizowanych. Trzeba jednak dodać, że zainstalowane wcześniej piece gazowe będą mogły działać nadal. Zakaz ten ma być częścią unijnego projektu Fit for pięćdziesiąt pięć, zakładającego redukcję emisji C O dwa do pięćdziesięciu pięciu procent do dwa tysiące trzydziestego roku, którego częścią jest z kolei plan REPowerEU. Przewiduje on przyspieszenie transformacji energetycznej Europy z powodu nowych uwarunkowań geopolitycznych i sytuacji na rynku paliw. Chodzi o jak najszybsze uniezależnienie od rosyjskich paliw kopalnych. No sami przyznacie widzowie, że ta Unia coraz bardziej się rozpasała. Piszcie standardowo w komentarzach, co o tym myślicie. Pozdrawiam, SZOT Joker.